Jest środa, 23 października 2024 roku, godzina 19. Kochani małżonkowie, kochani rodzice, kochane dzieci, jest nam bardzo miło, że przyłączacie się do naszej wspólnej modlitwy w swoich ogniskach domowych. Spotkajmy się teraz z Maryją, która wyprasza wszelkie łaski. Zapalmy świece, uklęknijmy i weźmy w dłonie nasze różańce. Dziś będziemy modlić się w intencji naszych rodzin, małżeństw, abyśmy pamiętali o wsparciu i pomocy dla bliskich. Modlimy się w intencji osób chorych, zagubionych, samotnych. Za naszą ojczyznę, za wszystkich ludzi poszkodowanych w powodziach, za polityków o podejmowanie dobrych decyzji. Modlimy się o pokój na świecie, o zaprzestanie walk na Bliskim Wschodzie i w Ukrainie. Ponadto będziemy modlić się w naszych intencjach osobistych, w intencji Kingi i Antoniego o łaskę uzdrowienia, za małżeństwo Eweliny i Pawła, w intencji wybaczenia dawnych urazów i uzdrowienia miłości w małżeństwie, za Halinkę o nieustanną asystencję Ducha Świętego, za Magdalenę i jej syna Dawida o nawrócenie i duchowe uzdrowienie, za siostrę o ulgę w bólach nowotworowych, o zdrowie dla brata Jana, za Lusię o światło Ducha Świętego w dobrym przygotowaniu się do sakramentu pojednania, o łaskę zdrowia dla Anity, Emilii i Grażyny, za Małgorzatę o duchowe uzdrowienie, nawrócenie do Boga i podjęcie leczenia, za Piotra i Adama o dar mocniejszej wiary, za małżeństwo Wiktorii Jerzego o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej w codziennym dźwiganiu krzyża choroby oraz w pozostałych intencjach wszystkich uczestników modlitwy Bogu wiadomych.
Modlą się z nami tata, oczywiście mama i ja, Martyna. Tata, przedstaw się pierwszy.
Tata Dawid
Mama Kamila
i córka
Martyna. Mam 5 lat. A ile tata ma?
<laughs> 37, aniołku.
A mama?
34.
To do zobaczenia, miłej modlitwy wam życzę. Pa.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
owoc żywota
Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej.
teraz
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego i zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Druga tajemnica radosna. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Maryja zamierzała odwiedzić swoją kuzynkę Elżbietę i jej męża Zachariasza. Elżbieta była w stanie błogosławionym i pełna Ducha Świętego. Powiedziała do Maryi: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławione jest dziecko, które nosisz w twoim łonie. A Maryja odpowiedziała: Wychwalam Pana, który uczynił mi cuda.
W tej tajemnicy odkrywamy, że radość jest dzielona między wszystkimi osobami w rodzinie. Które osoby w naszej rodzinie były dla nas żywą obecnością Jezusa?
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
owoc żywota
Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej.
teraz
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
owoc żywota
Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej.
teraz
Amen.
Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Dziękujemy, kochani, za wspólną modlitwę, za wspólne spędzenie czasu z Maryją. Prosimy o udostępnienie naszej modlitwy, aby mogła trafić do jak największego grona ludzi. Dzięki polubieniom i komentarzom tak się stanie. Zachęcamy do napisania własnych intencji na jutrzejszą modlitwę.
Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zapraszamy jutro. Błogosławionej nocy.
Do widzenia z Panem Bogiem.